Siemaneczko widzowie, witam w nowej serii z moim bratem. Możesz się przywitać.
Siemanko, siemaneczko. Ja się nazywam Alan.
A widzowie, jakby co, to ogólnie dzisiaj film z Minecrafta i będzie to... Widzę, że się zrespiliśmy obok ładnego biomu. Więc możemy też tam zbudować bazę albo pójść dalej. Idziemy chyba dalej, prawda? Dobra, mój brat powiedział, że idziemy dalej. Dobra, zbieramy sobie drewno, wiecie, podstawowe itemki, takie rzeczy itp.
Ja lubię crafting.
Dobra widzowie, więc mój brat już robi crafting, więc ja tylko on postawi ten crafting, ja sobie zrobię patyki i od razu kilo. Da, lecimy sobie kopanie. Oczywiście trzeba mieć, żeby idealnie na wszystkie itemki to 19 kobla, więc szybko sobie wykopię te 19 kobla. W ogóle patrzcie na teraz ekran mojego brata, bo ogólnie to jak widzicie, że on coś robi, to jakby mamy podzielony ekran i to wygląda trochę fajnie według mnie, więc też możecie do niego patrzeć. Dobra, ja tu sobie już zbieram wszystkie podstawowe itemy i widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wolicie tak, żebyśmy my bardziej podróżowali, czy żebyśmy zostali w jednym miejscu i się rozbudowywali. Bo ja tak ostatnio myślałem, że wy bardziej lubiliście, jak ja podróżowałem, więc raczej chyba też będziemy podróżować, ale to możecie napisać też. Zależy, jak wam pasuje. Idealnie na wszystko nam starczyło. Ja sobie tutaj widzowie poukładam jeszcze te itemki. I czekamy teraz na mojego brata.
Cześć. A teraz sobie robimy kamienne rzeczy. Co? Teraz sobie robimy kamienne rzeczy. Dobra.
Ja też mam zrobić ten piecyk, czy nie?
No, najlepiej jakbyś zrobił piecyk, wiesz? Każdy będzie miał swój piecyk, więc najlepiej jakbyś zrobił ten piecyk. Jakbyśmy chcieli robić każdy swój domek, to jak chcesz, to możemy mieć. No, przyznaję, Alan robi mega ładne domki. No więc widzowie, Dobra widzowie, sorry, że tak długo nie gadałem. Ale mieliśmy chwilową przerwę i tam wtedy Alan gadał w tym czasie.
Cześć.
Więc jakby wiecie widzowie, ogólnie to wszystko git. Zeszło się nam trochę czasu. Doszliśmy tutaj do biomu, ogólnie jakby co to sorry za hałasy jak były w tle. A i jeszcze w ogóle pan Alan, bo tak go możecie pisać do niego pytania, czy tam jakieś rzeczy, on wam chętnie poodpowiada. A my lecimy tam na dół, panie Alanie. A lecimy tam na dół, panie Alanie, tak? Na dół, no dobra. No to weszliśmy na górę i jakby co to widzowie, jeśli chcecie, pamiętajcie, że jeśli chcecie następny odcinek, to musicie pisać. W ogóle poprawiłem jakość kamerki, to widać dobrze u mojego brata Alana, bo u niego jest tak kamerka przybliżona, a u mnie tak oddalona. Pamiętajmy też, że musimy zdobyć jedzenie. A teraz oddaję głos Alanowi.
No okej. Idziemy szukać terenów i będziemy robić domki niedługo. Więc trzeba zrobić skok na bombę. Ja się tak powoli.
Jakby co to zauważyłem wioskę. Dobra widzowie, teraz ja mówię. A widzowie, teraz ja mówię, sorry, że mamy takie przerwy, ale naprawdę ciężko się gra na playu. I jeszcze musimy, wiecie, musimy jeszcze odłączać i włączać te mikrofony, jakby co tak te mikrofoniki wam przeszkadzają, to po prostu to jest tak, że jak jedna osoba chce gadać, to druga musi to wyłączyć, dlatego my tak musimy robić. Więc jakby co, to sorry za te mikrofoniki i sorry, że mój brat się tak rzadko odzywa, ale on po prostu jest trochę nieśmiały. Dobra, Alan, widzisz już tą wioskę? W tej wiosce się nie zatrzymujemy, pamiętaj. Widzowie, jeszcze jeśli chcecie więcej filmów z moim bratem, na przykład filmy z Fortnite'a i Minecrafta, to piszcie w komentarzu.
A my już przechodzimy do wioski, tylko sprawdzę, która minuta nagrania. Dobra, 9. O, nie mamy już głodku, super. Musimy iść czym prędzej spać, panie Alanie. Mam nadzieję, że ty już leczysz, panie Alanie. Dobra, uwaga widzowie, będzie chwilowa przerwa. Ja ogólnie się teraz nie będę odzywał, tak samo jak mój brat. Dobra widzowie, przejąłem na chwilę ster mojego brata, bo on musiał gdzieś tam iść. Teraz musimy tylko dojść do wioski tej. Mam nadzieję, że uda nam się i nic nas nie będzie walić. Bo mój brat już nie ma sprintu. Musimy dotrzeć do pierwszego lepszego domku. Lecimy do pierwszego lepszego domku, który tutaj jest. Dobra, i widzowie, lecimy spać! Pierwsza noc! Dobra, widzowie, znowu jestem na swoich sterach. Mój brat już przejmuje swoje stery. A jakby co to ma... A więc widzowie, ogólnie to my już jesteśmy. Jak widzicie, przy łóżkach trzeba tą wioskę po pierwsze zlutować i trzeba oczywiście znaleźć jakieś jedzenie. O, ja akurat się okazuje, że mam jedzenie, więc sobie szybko pieczę. A widzowie, jak będziecie chcieli, to będą też live'y z tego, które będą trwały po godzinkach.
A ten wyjazd do śpi. Tak jak ja.
Widzowie, ej, patrzcie, a ten villager u Alana dalej śpi. No widzowie, teraz tak.
Prawdziwym też
Dobra, plan jest taki. Zbieramy golema. Bierzemy golema, zabijamy tego creepera. Bierzemy golema, lutujemy wszystkie domki, Alan. Lutujemy wszystkie domki. Ty się zajmujesz golemem, ja lutuję domki.
Tego.
Bo żeby się Alan nie zabił, bo pamiętaj, jesteśmy już trochę daleko od spawnu.
To ja robię. Robię. Hop, hop. Większe łóżka.
No też w razie czego sobie. Dobra, i teraz lecę już do siebie. Tutaj do mojego domku. A nie, to nie mój domek. Dobra widzowie, mam nadzieję, że nas słychać i nic nie będzie, bo jak nie będzie nas słychać, to w następnej części będzie albo ja sam, albo tylko mój brat sam. Więc no, piszcie, czy słychać dobrze, czy tak gorzej. To postaramy się coś z tym zrobić.
Jest to golem. To najgorsze to chyba to jest.
Dobra widzowie, Alan pokona golema i kończymy ten odcinek.
Chcą się zapilnować? Co? Dobra, zakrywam. Dobra, to
Widzowie, najłatwiejszy sposób. A widzowie, sorry, po prostu moja mama weszła do pokoju, wiecie. Bum, bum, bum. Więc dobra widzowie, Alan, ustaw się obok mnie. Standardowo ja.
Koniec.
No koniec no już tego odcinka. Te odcinki będą trochę krótsze, więc ja się z wami żegnam i mój brat też. Na